To nie ja, to moja choroba. Często można usłyszeć takie hasło i dzisiaj, kochani, chciałabym z Wami o tym porozmawiać. Jak to jest z tym oddzieleniem siebie od choroby? Czy w ogóle można to rozdzielać, czy powinno się to rozdzielać, a może zupełnie nie? Otóż zacznijmy od tego, że do pewnego stopnia rzeczywiście to nie jest ta osoba, to jest jej choroba. Czyli ta nakładka na nią działa na tyle silnie, że jakby tłamsi to, jaka ta osoba jest naprawdę. Przyjrzyjmy się temu w kontekście depresji. Jeśli ktoś jest chory na depresję, to z powodu choroby cierpi na myślenie tunelowe. Czyli widzi tylko złe, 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 złe. Ma triadę depresyjną, czyli myśli źle o sobie, źle o świecie, źle o przyszłości. To też jest spowodowane chorobą. Taka osoba nie musi być pesymistą sama z siebie, tylko spowodowane jest to po prostu chorobą. Natomiast jeśli przyjrzymy się manieczce, to zobaczymy tam sytuację, gdzie znowu chory nie do końca odpowiada za to, co się z nim dzieje. Bo bez względu na to, czy ma psychozę, gdzie w psychozie to w ogóle jest pff, odreciane i momentami w ogóle są wrażenia, że bliscy nie są bliskimi, że wszyscy mówią o nas w telewizji, w radio i w ogóle. Jest bardzo grubo, co jakby wiadomo, że to nie jest wina tego chorego i on tak naprawdę sam z siebie nie myśli, że wszyscy o nim mówią, albo że jest wysłannikiem Boga, albo właśnie, że jego bliscy to reptilianie. To się dzieje z powodów chorobowych. Jeśli chodzi o manieczkę, jak już mówiłam, mamy sytuację, w której to, co człowiek robi, może być totalnie niezgodne z jego systemem wartości. Totalnie. I on nigdy w życiu pewnych rzeczy by nie zrobił, gdyby nie to manieczkowe odhamowanie, które powoduje, że pojawia się hazard, pojawiają się zdrady, pojawiają się ryzykowne zachowania. A tymczasem tak ogólnie to jest bardzo spokojny człowiek. On nigdy w życiu nie zdradziłby partnera, nigdy w życiu by nie jechał te dwieście, gdzie ograniczenie jest do czterdziestu. Nigdy tak naprawdę nie robiłby tego wszystkiego, a robi, bo to mu dyktuje choroba. To wszystko jest to myślenie takie chorobowe. I często zauważyłam, psychologowie, psychoterapeuci odróżniają ja od choroby. I tak naprawdę dzieje się to, tak jak mi się wydaje, po to, żeby na przykład Choremu udało się odróżnić tę tak zwaną zdrową część od tej tak zwanej chorej. Nie do końca do mnie przemawia ta koncepcja, natomiast no, przyjmijmy, że ona ma jakiś sens, bo dzięki temu ten chory może się jakby oddzielić od tej choroby. Jakby może nie obwiniać siebie cały czas, tylko obwinić tę chorobę. Może nauczyć się rozdzielać to, co jest jego charakterem, od tego, co dyktuje mu choroba. Jest to pewne uproszczenie, pewne ułatwienie. Ale wydaje mi się, że może być terapeutycznie całkiem sensowne. Także mamy tu sytuację, gdzie rzeczywiście ta nakładka na nas powoduje trochę jak maska. Zakładacie maskę, macie inną twarz. To może trochę tak y, obrazowo wyglądać. Natomiast co dalej? Jak to wygląda z tym zjednoczeniem chorego z chorobą i z tym tłumaczeniem, że to zawsze jest choroba? No, chorzy w większości lubią tak robić, że mówią, że uhuhu, to wszystko to mój chad. To, że nie wypełniam swoich obowiązków, to jest chad. To, że odwalam maniany, to jest chad. To, że nie zajmuję się domem, to jest chad. To, że nie pracuję, to jest chad. To, że nie dbam o dzieci, to jest chad. To, że zdradzam partnera, to jest chad. I tak naprawdę każda z tych rzeczy to jest chad. I to powoduje pewien mm, bardzo zły, czy ja wiem, czy precedens, ale na pewno powoduje coś bardzo złego, ponieważ osoby bliskie, osoby chorej mają przekonanie mm, całkowicie błędne. I teraz na przykład mylą to, że ktoś jest zwyczajnym dupkiem z charakteru, tak upraszczając, z tym, że ktoś ma chad. I później na przykład dostaje takie informacje, wszyscy chadowcy są jacyś. A to jest absolutna bzdura, to jest takie pakowanie do jednego wora, gdzie ci yy, bliscy są rozżaleni, wściekli, zdesperowani i w związku z tym jakby ten chad i tych chorych na chad demonizują. Ja nigdy się nie denerwuję na ludzi, którzy wpisują mi się na kanale, że wszyscy chadowcy są straszni, wstrętni, okropni, bo ja wiem, że to się bierze po prostu z ogromnego bólu. I że takie, no właśnie, takie przypisywanie temu chadowi wszystkie, wszystkiego, co jest złe, jest do pewnego stopnia normalne. A tymczasem nie wszystko musi być chadem. Czasem można po prostu, jak powiedziałam, być, za przeproszeniem, skurwiałym z natury. Jakby tego nie nazwać, a przynajmniej, ponieważ nie lubię ludzi nazywać, że oni są jacyś, można powiedzieć, że w taki bardzo kitowy sposób się zachowują.
I to nie zawsze musi być chad. Chadem się można tak ładnie zasłonić, nie? Że to, to jest taka kurtynka chadu, wszystko to jest chad, tak jak już wspominałam, tego nie mogę, tamtego nie mogę, tego nie zrobię, bo to wszystko chad. Bo ja jestem taki chory, bo ja jestem taki biedny, bo mną się trzeba cały czas zajmować, bo ja oddaję odpowiedzialność za swoje życie reszcie ludzi po to, żebym nic nie musiał. Są takie momenty, kiedy w depresji naprawdę człowiek potrzebuje wsparcia. I jest to czasem trochę tak, ja to czuję, że zachowuję się jak dziecko. Trochę takie przytul mnie, zadbaj o mnie, ale to jest jakby moment, ten, o którym mówimy, tak? W depresji ja potrzebuję kogoś, ale to nie jest to, że ja w ogóle pozbawiam się odpowiedzialności. To jest niesamowite, ale często osoby chore psychicznie krzyczą, my nie chcemy być ubezwłasnowolnieni, ale sami się ubezwłasnowalniamy. Oddając właśnie kontrolę, oddając y, odpowiedzialność, y, spychając wręcz to wszystko na naszych bliskich. Bo tak jak wspomniałam, chad powoduje, że pewnych rzeczy zrobić w danym momencie nie możemy. Ale to nie oznacza, że nie możemy ich robić w ogóle. Albo nie oznacza, że możemy chadem za każdym razem, że tak powiem, tego chadu komuś wpychać, żenić i mówić, że to wszystko, to wszystko wina chadu. Także tutaj w ogóle jest bardzo ciężko odpowiedzieć na pytanie takie, czy to chad, czy to ja. W ogóle to, pyta- to pytanie zadał mi ostatnio kolega i ono jest naprawdę bardzo złożone i bardzo skomplikowane w odpowiedzi na sensownej odpowiedzi na to właśnie pytanie. Jak myślicie? Jak to jest w waszej ocenie? Czy jakby wy ten chad oddzielacie, czy go nie oddzielacie, czy yy, identyfikujecie się z nimi, utożsamiacie, czy może jednak dla was jest on jakąś taką obcą częścią? Czy zasłaniacie się czasem tym chadem? Czy próbujecie sami sobie coś odbierać? Bo ostatnio też powiedziała mi mm, przyjaciółka, że zastanawia się nad kwestią macierzyństwa. Czy osoba z chadem może mieć dzieci? I znowu pojawia się takie pakowanie do jednego wora. Jak masz chad, to może tych dzieci nie możesz mieć. Ale co jeśli masz chad i się leczysz i podchodzisz do tego odpowiedzialnie, jesteś w remisji, to może możesz. Może nie należy sobie odbierać czegoś w życiu, jeśli jest to dla nas ważne, z powodu chadu. Może nie należy oddawać pracy marzeń, bo masz chad. Może nie warto porzucać, nie wiem, podróży dookoła świata, jeżeli to faktycznie jest twoje marzenie, a nie manieczkowy odpał. Myślę, że to jest ważne, żeby umieć to oddzielać. I jestem ciekawa, na ile sobie z tym radzicie, na ile jest to dla was problem, na ile nie jest. Piszcie to wszystko w komentarzach, bo to jest, jak już wspominałam wiele razy, bardzo cenne.
Jeżeli chcielibyście poczytać o chadzie, dowiedzieć się czegoś o chadzie, to zapraszam Was do mojego kursu o chadzie, link znajdziecie pod filmikiem. Zapraszam Was oczywiście na konsultacje, podczas których możemy porozmawiać o Waszych problemach chadowych i nie tylko. Także serdecznie Was zapraszam. No i z góry dziękuję i zachęcam też do wspierania mnie na Patronite i na Buycoffee, jeżeli uważacie, że materiały, które wrzucam, są sensowne. Trzymajcie się, kochani, buziaki, pa!